Ostatni Batory. Powieść historyczna Mikołaja Jósika. Z węgierskiego przełożył Antoni Lange. Rozdział 7. Dzieje świata zdają się toczyć jak bałwany wzburzonego morza, pędzone wichrem i tą mocą ślepą, która tkwi w żywiołach. Ale nie. Czuwa w nich mądrość najwyższa, która trzyma w ręku szalę ważącą czyny wszelkie i jest w nich wet za wet. Bezimienny. Posłowie sascy nie wyjednali u Batorego pokoju. Warunków nałożonych na siebie przyjąć nie chcieli. Pod Marienburgiem stoczoną została walna bitwa. Walczyli w niej przeciw księciu i ci rycerze, którzy powinni byli stać po jego stronie. Ale niezadowolenie szerzyło się w kraju coraz silniej i w szeregach Sasów byli Geczi z hufcami stronników swoich. Batorego nie było tu osobiście, przecież bitwa została dla Siedmiogrodu wygraną i Wajsz w niej zginął. Konając na polu bitwy, oddawał Celestę w opiekę Sewerowi i żądał od niego przyrzeczenia, aby cierpliwy jak brat został jej wiernym jak kochanek. I gdy serce biednej dziewczyny uciszy w sobie na koniec walkę z nieszczęśliwą miłością, aby wyciągnął wtedy do niej dłoń raz jeszcze i uczynił ją małżonką swoją. Sewer przyrzekł to umierającemu i nie dlatego tylko, ażeby mu zapewnić zgon spokojny. Serce szlachetnego młodzieńca było jak złoto czyste, które nie zawodzi pod kamieniem probierczym. Doświadczenia losu nie wykazały w nim żadnej przymieszki podlejszego metalu i samotna sierota nie przestała mu być nigdy tak drogą, jak drogą była córka poważanego i ludem swoim, jakoby król ukoronowany rządzącego człowieka. I wierność ta nagrodzoną została. Celesta przywiązała się do niego silnie, jak do najlepszego przyjaciela i tak jak przewidywał Wajsz, tych dwoje połączyło się w końcu węzłami przysięgi aż do śmierci. Lecz Celesta przebyła jeszcze jedną próbę ognia i wyszła z niej zwycięską. Wśród różnych zmian losu i w kolei wypadków wstrząsających Siedmiogrodem przyszła w następnym zaraz roku taka chwila, że Batory zapotrzebował od Sasów nie tylko przymusowej uległości, którą zdobywa na słabszych przemoc mocniejszego, ale prawdziwej życzliwości i spójni, jaka wiąże ludzi i narody sprzymierzone z sobą rzeczywistą sympatią serc. Zjechał też do Kronsztadu dla zdobycia sobie ludu saskiego. Czy przecież to był jeden jedyny tylko powód tej nagle zmienionej polityki Batorego? Gwałty jego i szały, potęgujące się coraz więcej, pustynie też wytwarzały wokoło. Odbiegli go wszyscy dostojniejsi i zacniejsi ludzie. W otoczeniu książęcem nie było już nikogo przedstawiającego rody znane krajowi i zasłużone.
Batory usiłował pokrywać doświadczane uczucie braku przez dzikie wybryki szalonych orgii. Przecież w głębi duszy czuł się samotnym i był smutnym. Szczególniej bolało go zerwanie z Betlenem, ale że dumny był, ażeby pierwszy wyciągnąć rękę do zgody, przytem robak nieufności już mu się wgryzł w serce i nurtował w niem, a nowi ludzie, którymi się teraz otoczył, jątrzyli go jeszcze ciągłymi donoszeniami o knutych na niego spiskach i tajemnych naradach szlachty siedmiogrodzkiej. W takim stanie serca i umysłu tęsknota za ukochaną kobietą mogła budzić się w nim silniej niż kiedyś. Trzeba mu było istoty jakiejś, którą by czuł przy sobie wierną i mocno kochającą. Trzeba mu było jakiegoś oparcia się sercem o serce i może wpływ tych uczuć przyłożył się do zmiany jego polityki z Sasami. Ukorzeni już byli teraz i poddani rządom surowym, gdy on oto zjechał nagle między nich. Obóz księcia został rozbity pod Kronsztadem, a Batory, przyjmując obywateli miasta, sprosił ich do siebie na ucztę, przy której wzniósł zdrowie najpiękniejszej i najszlachetniejszej z kobiet Siedmiogrodu, Celesty, córki mądrego Wajsza. Zaraz nazajutrz zjechał do miasta i odwiedził ją. Wspaniale strojny, na pysznym rumaku, z orszakiem licznym, prawdziwie po książęcemu zawitał do ukochanej, która wyszła na jego spotkanie zmieszana i smutna, ażeby usłyszeć słowa najgorętszej miłości. Bądź moją, mówił jej, już teraz bez żadnych zastrzeżeń, bez żadnych warunków, jedynie na prawach naszej wspólnej miłości, bądź moją. Ona zapłakała, nie rumieniła się, lecz bladła. Za późno już, odrzekła, za późno. Serce moje zbyt już wiele przecierpiało, aby mogło odżyć. Ach, panie, dodała, na krwawych polach Marienburga dźwigałam ciało mojego ojca bez głowy. Tak było rzeczywiście. Gdy Wajsz, który dowodził wojskom saskim, padł śmiertelnie ranny, a wśród popłochu i bezładnego odwrotu Sasów Sewer usiłował unieść rannego gdzieś na ubocze, Wajsz umarł mu w rękach, czyniąc go przez ostatnie swe słowa opiekunem Celesty. I wtedy Sewer ukrył jak mógł ciało wśród krzaków, ażeby nie odarto go dla łupów, i pospieszył złączyć się z uchodzącymi szeregami rozbitych Sasów. Przecież nazajutrz zaledwie świt słoneczny zaczął różowić niebo, już on był tam z córką sierotą, aby zabrać drogie zwłoki. Lecz z czemżeż się przy nich spotkali? Nie kruki je obsiadły, nie sępy. Szekler Bilibok odkrył je i za żadne pieniądze nie chciał odstąpić córce trupa ojcowskiego. Trzeba mu było głowy Szwaba, bo było to jego rzemiosło odcinać je wszystkim przedniejszym, bogaciej odzianym wojownikom saskim i odnosić je w darze księciu, jakoby trofea.
Działała tu nienawiść rodowa Węgrów ku Niemcom, w wieku owym przejawiająca się w formach surowszych i okrutniejszych. I nieszczęśliwa Celesta uwiozła z sobą do miasta tylko tułów bez głowy i to wspomnienie okrutne stanęło jej teraz w myśli, gdy usłyszała swatające ją sobie słowa miłości Batorego. Panie, mówiła mu też ta sierota żałosna, między nami nie może być ślubów miłości, bo nas rozdzielają na zawsze strugi krwi i stosy trupów. To, com ci mówiła niegdyś w jasnowidzeniu losu mego, sprawdza się teraz okrutnie. Dwoje kochających się ludzi musi mieć jednego Boga i jednę ojczyznę i biada tym, którym padnie los inny. Los taki padł nam i rozstać się musimy. Próżno Batory prosił i nalegał, nic nie wyprosił i nic nie wymógł. Dźwigałam ciało ojca mego bez głowy, odpowiadała mężna dziewica i pokazując Batoremu żałobną jeszcze szatę swoją, zapytała, czy mogłaby stanąć z nim przed ołtarzem w tym kirze. Nie może być ślubów miłości między ludźmi wrogich sobie ludów. Ta, która się tego dopuści, nie wie, co czyni, nie wie, co to są mściwe upiory wstające z grobów ojczystych cmentarzy, które przychodzą po nocach gryźć serca i sumienia odstępców. Nie było rady na rozżalenie serca sieroty i Batory opuścił Kronsztad posępny i smutny głęboko. Tracił ostatnie dobro swoje, miłość kobiety szlachetnej, która mogła była stać się jego aniołem stróżem. W rok potem wyszła za Sewera. Dwoje szanujących się głęboko, dwoje silnie przywiązanych do siebie przyjaciół połączyło się węzłem dozgonnym, aby móc razem żyć i pełnić swoje obowiązki. Nie była to może całość szczęścia, ale była jakaś część jego. Był sposób sumienia, była cisza serca, nietarganego goryczą zawodu i uczuciem potarganych węzłów świętych.